Każda z postaci posiada swoją alternatywną wersję, którą możemy odblokować poprzez achievement Strange Door, który dostajemy po zabiciu Mother po raz pierwszy. Aby móc zawalczyć z nią, musimy wcześniej zabić 3 razy Husha. Po wykonaniu tego kroku wybieramy postać, której alternatywną wersję chcemy odblokować, i udajemy się do Depths 2. Już na samym starcie zauważymy nowe drzwi, które można otworzyć tylko i wyłącznie negatywem lub polaroidem, które zdobywamy po zabiciu matki. Jak wiemy, z jej walki nie da się wyjść bez użycia karty lub czegoś, co nas by stamtąd wyteleportowało, przez co przed zawalczeniem z nią musimy znaleźć czaszkę z X-em. Ową czaszkę wysadzamy i zawsze jest z niej 100% szansy na dostanie karty The Fool, czyli wyteleportowanie nas do pokoju startowego. Po zdobyciu tej karty idziemy zabić matkę, bierzemy polaroid lub negatyw, używamy jej i idziemy na alternatywne piętro, jakim jest Gehenna. Naszym celem jest zlokalizowanie boss rooma, w którym nie znajdziemy przeciwnika, a przedmiot Dad's Note. Po podniesieniu tego przedmiotu zaczniemy drogę alternatywną, czyli wracamy się przez wszystkie piętra aż do samego początku gry, gdzie trafimy w końcu do home, czyli domu. Gdy trafimy tam, po raz pierwszy udajemy się do pokoju matki, gdzie otwieramy skrzynię i zdobywamy Red Key. Po podniesieniu tego przedmiotu wychodzimy z jej pokoju do korytarza i na ścianie będziemy mogli zauważyć czerwoną poświatę drzwi. Musimy przy niej stanąć i wtedy możemy użyć nowo zdobytego przedmiotu otwierającego nam ścieżkę do alternatywnej postaci. Jeżeli będziemy chcieli odblokować je wszystkie, to na następnych podejściach będziemy musieli zostawić jakiś trinket w boss roomie lub treasure roomie, który na powrocie zmieni się w Cracked Key, który działa tak samo jak Red Key, lecz możemy użyć go tylko i wyłącznie raz.